Osobowość. Jerzy Mazur. Mistrz sportu, filantrop i ambasador Wałbrzycha. Jerzy Mazur urodził się dwunastego października tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego roku. Były kierowca rajdowy i wyścigowy. Startował w rajdach i wyścigach zarówno w samochodach osobowych, w tym małym Fiatem sto dwadzieścia pięć P, jak i w samochodach ciężarowych, między innymi F S O Star dwieście sześćdziesiąt sześć oraz w Formule Ester. Uczestniczył w najbardziej prestiżowej imprezie motosportów podczas jubileuszowej edycji dziesiątego rajdu Paryż-Dakar w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Jerzy Mazur dokonał jednocześnie historycznego zwycięstwa dla Polski, przekraczając linię mety samochodem krajowej produkcji marki F S O Star dwieście sześćdziesiąt sześć. W rajdzie uczestniczył bez wsparcia zespołu serwisowego z metalową skrzynią na pace i garścią kluczy. Założyciel teamu rajdowego Nissan Mazur Motorsport. Team stawał wielokrotnie na podium, pokonując rywali w wyścigach i rajdach. Zespół startował specjalnie przygotowanym przez Jerzego Mazura samochodem rajdowym Nissan Micra. Jerzy Mazur jest również przedsiębiorcą i właścicielem salonu samochodowego marki Nissan. Społecznik i filantrop, zasłużony i odznaczony przez prezydenta miasta tytułem Ambasador Wałbrzycha. Założyciel i pomysłodawca Muzeum Górnictwa i Sportów Motorowych w Wałbrzychu. Jerzy Mazur docenia i dostrzega zasługi innych ludzi. Dnia pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w Wałbrzychu na terenie muzeum odsłonił pamiątkową tablicę poświęconą Ayrtonowi Sennie. To pierwszy, jak na razie jedyny pomnik upamiętniający wybitnego kierowcę poza miejscami bezpośrednio związanymi z życiem i rajdami Ayrtona Senny.
W zasadzie nigdy nie chciałem zostać przedsiębiorcą, a tylko dlatego, że wiedziałem, jaką cenę płacili moi rodzice, będąc rzemieślnikami, ale zawsze miałem jakby e, tą miłość do motorsportu. No i tak się zaczęła, może nie powiem przygoda, ale wielkie wyzwanie. I e, to wyzwanie wymaga poświęcenia nie tylko przedsiębiorcy, ale też niejednokrotnie ich rodziny. No i tak jest do dzisiaj.